Witam Cię na moim kanale Olejkowa Kraina Aleksandry i zapraszam Cię w podróż z olejkami eterycznymi. Chcę się z Tobą podzielić właśnie moimi doświadczeniami oraz właściwościami i zastosowaniem olejków eterycznych, jak one mogą korzystnie właśnie wpłynąć na nasze zdrowie, samopoczucie, a co się przekłada na jakość naszego życia. Nazywam się Aleksandra Ligocka i w tym odcinku opowiem Ci dzisiaj o olejku pomarańczowym. Na początku troszkę opowiem, jak pozyskiwany jest olejek, a później przejdziemy sobie do działania i właściwości olejku pomarańczowego. Olejek pomarańczowy pozyskiwany jest ze skórki owoców drzewa słodkiej pomarańczy. Znane są właśnie dwie metody ekstrakcji tego olejku. Destylacja parą wodną skórek owoców pomarańczy, właśnie w wyniku której otrzymujemy jasno-żółty lub bezbarwny olejek o słabym zapachu, który łatwo ulega właśnie utlenieniu, czyli inaczej zepsuciu. I działa fototoksycznie, czyli uwrażliwia skórę na promienie UV. I dlatego tutaj zawsze trzeba pamiętać, aby jak stosujemy taki olejek na swoją skórę, żeby odczekać minimum 12 godzin od właśnie zastosowania takiego olejku, żeby wyjść dopiero wówczas na słoneczko. Kolejnym takim właśnie metodą jest wytłaczany na zimno ze skórek, ale dojrzałych owoców pomarańczy, w wyniku których otrzymujemy właśnie dużo lepszej jakości taki olejek o żółto-pomarańczowym właśnie intensywnym zapachu, takiej świeżej pomarańczy. No kto nie lubi pomarańczy? No ja uwielbiam, więc na pewno ten olejek też Wam się spodoba. Olejek ten jest generalnie nietoksyczny, nie uczula i nie uwrażliwia skóry na promienie słoneczne, ale tak jak wcześniej powiedziałam, trzeba pamiętać o tym, że stosując taki olejek nie wolno wychodzić na słońce. Głównym składnikiem olejku tego jest dilimonen, czyli związek należący do monoterpenów, który posiada właściwości antyoksydacyjne, antybakteryjne, antynowotworowe i hamuje aktywność enzymu elastyny. Tym samym zapobiega właśnie degradacji elastyny w naszym organizmie. Białko, które razem z kolagenem odpowiada za sprężystość, jędrność i piękność naszej skóry. Ten związek jeszcze dilimonen zwiększa także przyswajalność koenzymu Q10. Dobrze, przejdźmy teraz sobie do właściwości. Przede wszystkim posiada mnóstwo witamin i minerałów. Taka bomba witaminowa i naprawdę z minerałami. Ma właściwości przeciwzapalne, przeciwdepresyjne, rozkurczowe, pobudzające seksualnie, antyseptyczne, zapobiega namnażaniu się właśnie bakterii, dlatego jest bakteriobójczy, grzybobójczy, przeciwwirusowy, moczopędny, tonizujący i uspokajający. Ma także działanie takie właśnie właściwości żółciopędne.
Czyli reguluje właśnie nam trawienie, pobudza nam apetyt, ma właściwości takie wiatropędne, czyli przede wszystkim stymuluje nam pracę całego ciała i umysłu. I co najważniejsze, wzmacnia system immunologiczny i jest bardzo mocno nawilżający, także właśnie cudownie dla naszej skóry. Jakie ma działanie ten olejek? Przede wszystkim ma działanie przeciwobrzękowe, czyli pomocny będzie osobom, którym właśnie mają problemy z nadmiarem wody w organizmie. No ja ten odcinek nagrywam latem, więc no przy tej temperaturach teraz na pewno wiele osób gdzieś zmaga się właśnie z takimi dolegliwościami puchnięcia nóg, gdzieś ta woda zalega w organizmie, więc warto wypróbować taki olejek, spróbować właśnie, jak nasz organizm zadziała. Ja wiem, bo ja przetestowałam, naprawdę jest wielka ulga, więc no, po prostu warto sobie po prostu zastosować taki olejek. Przede wszystkim ma działanie też na afty jamy ustnej. Pomocny jest właśnie w grypie, przeziębieniu, zapaleniu oskrzeli, skurcze układu trawiennego, w depresji, w zaparciach, tak? Pomaga także przy refluksie, zapaleniu skóry, leczy trądzik właśnie, wszystkie takie właśnie wypryski, egzemy, napięcia nerwowe, stres, palpitację serca, eliminuje gazy w jelitach, rozluźnia mięśnie odbytu i podnosi libido. Pozbywamy się także w organizmu soli, kwasu moczowego i żółci. No i tak jak wcześniej wspomniałam, wzmacnia nasz cały organizm. I tak samo jest pomocny, ma takie działanie właśnie, że redukuje nasz ból w organizmie, tak? Jeżeli na przykład zmagamy się z jakimś bólem mięśni, kości, stawów, jakieś mamy stany zapalne, no to warto sobie zastosować ten olejek, bo właśnie tak tu wcześniej powiedziałam, redukuje ten ból. Olejek pomarańczowy także korzystnie wpływa na skórę, tak? Czyli jest korzystny w walce z oznakami starzenia, ze zmarszczkami. I tutaj świetny jest także dla skóry normalnej, tłustej, też właśnie jak powiedziałam, przeciwzmarszczkowej oraz popękającymi naczynkami. Ale także też tutaj walczy właśnie z ciemnymi plamami, ponieważ promuje produkcję właśnie kolagenu i spowalnia on tempo uszkodzenia skóry z ekspozycją właśnie na promienie UV oraz zanieczyszczenia i toksyny. I ja tutaj powiem z mojego doświadczenia właśnie, że kilka lat wcześniej zmagałam się właśnie z takimi ciemnymi plamami na skórę właśnie po słońcu. I zastosowałam właśnie sobie ten olejek połączony właśnie z olejkiem cytrynowym, bo akurat to miałam gdzieś w obrębie właśnie tutaj czoła. Ten olejek zastosowałam razem właśnie z olejkiem cytrynowym i powiem Wam, że po 2 tygodniach widziałam już naprawdę, że te plamy się zmniejszają, robią się mniej widoczne i no dzisiaj wiadomo, że trzeba uważać na słońce, bo słoneczko jest bardzo mocne, więc warto sobie zastosować nawet wieczorami już zapobiegawczo, aby nie te plamy nie wychodziły nam na tej skórze.
Jeżeli chodzi tutaj o ból gardła, tak, bo wspomniałam wcześniej, że jest pomocny przy przeziębieniu ból gardła, możemy sobie zastosować coś takiego, że płuczemy wodą i solą. Możemy zamiast soli dodać tutaj miód i rozcieńczyć taką jedną kropelkę właśnie w szklance wody i płukać gardło właśnie przy bólach po prostu gardła. Zmniejsza opryszczkę i owrzodzenia jamy ustnej, więc tutaj płukanie tą wodą z tym olejkiem tak samo może nam wspomóc. Wzmacnia wiarę w siebie, dostarcza równowagi i siły, łagodzi stany zaniepokojenia i zmartwienia i łagodzi bezsenność, tak? Dużo ludzi zmaga się teraz z bezsennością, więc tutaj warto sobie ten olejek zastosować. Jakie ma zastosowanie, tak? Jak możemy zastosować taki olejek pomarańczowy? Przede wszystkim właśnie w kąpieli, w masażach i w dyfuzorze. Olejek pomarańczowy właśnie możemy zastosować sobie na wszelkie rodzaje masaży. Ja na przykład stosuję sobie coś takiego, że biorę sobie olejek bazowy, może to być olejek kokosowy, olejek migdałowy, jakikolwiek olejek naturalny, który połączymy go sobie z 3-4 kropelkami tego olejku pomarańczowym i okrężnymi ruchami wmasowuję sobie po prostu ten olejek w brzuch, robię sobie taki masaż i to bardzo dobrze wpływa właśnie na moje trawienie, na regulację jelita, na wszystko, co jest związane właśnie z układem pokarmowym. Możemy też ten olejek sobie zastosować, tak jak wcześniej powiedziałam, w dyfuzorze. Kilka takich właśnie kropelek w dyfuzorze możemy zastosować. On też może odstraszać właśnie nam komary, kleszcze, muchy, ale tak samo zrobiono badanie w przedszkolu na niejadkach, tak? Puszczano im codziennie właśnie w dyfuzorze kilka kropel tego olejku pomarańczowego i tutaj naprawdę zmiana była bardzo, bardzo właśnie widoczna już po kilku tygodniach, że te dzieciaczki naprawdę bardziej im się chciało jeść. Dobrze, tutaj możemy sobie tak samo ten olejek zastosować, na przykład, nie wiem, odświeżać sobie torby, tak, jeżeli gdzieś chodzimy po prostu na treningi, jakąś odzież do ćwiczeń, sprawdza się w kuchni do przecierania blatów i lodówek. Ja na przykład sobie stosuję po prostu w kropelkę na nadgarstek sobie wkrapiam i wdycham sobie taki olejek, jeżeli na przykład mamy takie czasami, wiecie, dni, kiedy nie chce nam się, jesteśmy tacy bardziej zmęczeni i warto sobie zastosować taki właśnie wdychacz, jak ja to mówię, tej jednej kropelki i naprawdę poczujemy tą taką energię, poczujemy się od razu lepiej. Ja tak samo daję tutaj jedną kropelkę sobie do kawy, więc kawa z taką jedną kropelką też pobudza bardziej niż na przykład, no nawet jak ta kawa bym powiedziała, ale z dodatkiem tej kawy naprawdę rewelacyjnie to smakuje.
Możemy sobie ją dodać tak samo do ciast, do galaretek, do herbaty, tak samo do wody. No w tym momencie na przykład powinniśmy się mocno nawadniać, więc czasami już ta woda nam się nudzi i chcielibyśmy coś po prostu bardziej smakowego, no to warto na przykład sięgnąć po taki olejek, tą jedną kropeleczkę olejku do wody wrzucić i po prostu sobie wypić zamiast jakiejś lemoniady. Tylko pamiętajcie o jednym, że te olejki muszą być jakościowo stuprocentowe, czyste. To nie mogą być olejki gdzieś tam pozyskiwane nie wiadomo skąd, tylko to ma być olejek przebadany, wartościowy, bez żadnych jakichś substancji chemicznych, innych żadnych dodatków, więc tutaj ja to mogę powiedzieć, bo takie olejki używam. Gdy mamy problemy właśnie jeszcze z celulitem, tak? My kobiety no, często zmagamy się z taką właśnie, jak to się mówi, właśnie pomarańczową skórką, więc on świetnie sprawdza się właśnie na takie nasze pomarańczowe skórki gdzieś tam na ciele, więc warto sobie zastosować z jakimś balsamem, czy to nawet też może być jakiś olejek bazowy, 3-4 kropelki wmasowywać właśnie w tę partię, robić sobie taki masaż. Pamiętajcie, tylko wieczorem. Wieczorem w okresie letnim, żeby po prostu nie było jakichś tam różnych jakichś takich rzeczy później po tym olejku. <clears throat> I teraz ja bym tutaj powiedziała kilka takich właśnie moich przepisów, gdzie ja stosuję po prostu ten olejek pomarańczowy. Przede wszystkim właśnie peeling. Peeling, gdzie oczyszczamy tą skórę, żeby ta skóra była z tego starego naskórka. Powinniśmy to robić przynajmniej, nie wiem, co 2 tygodnie, żeby ten stary naskórek po prostu ściągnąć. I ja tutaj stosuję taki peeling. Biorę sobie 10 kropelków olejku pomarańczowego, do tego 3 łyżeczki olejku bazowego i to może być, tak powiedziałam, olejek kokosowy, migdałowy czy jakiś inny olejek, którego tam macie w domu. Jedna łyżeczka soli lub cukru. Oczywiście mojego tutaj doświadczenia używam bardziej cukru, ponieważ sól czasami jak są jakieś takie uszkodzenia skóry, to może szczypać, więc tutaj lepiej jest cukier. Wtedy to wszystko sobie ładnie mieszamy, robimy sobie taki właśnie taką papeczkę, nakładamy na skórę, wcieramy, robimy ten peeling, zmywamy. No cudownie, nie dość, że cudownie pachnie, no to skóra jeszcze naprawdę nam podziękuje za taki eliksir dla naszej skóry. Możemy sobie także zrobić peeling ze zużytej kawy. Jeżeli pijecie kawę, ja piję raz dziennie, więc gdzieś ta kawa zawsze mi się tam gromadzi. Taka zużyta kawa, do tego olejek bazowy, 10 kropelków olejku pomarańczowego. No i tak samo niesamowicie peeling robi. Skóra po nim jest naprawdę niesamowicie gładka, pięknie, pięknie się nawilży, bo po takim tym tak samo, bo jest olejek bazowy i olejek pomarańczowy, więc skóra nam tak samo podziękuje. Możemy zrobić sobie, słuchajcie, jeżeli ktoś się zmaga z trądzikiem, tak?
Możemy sobie zrobić taki, jakbym powiedziała, tonik. Bierzemy do tego jedną łyżkę olejku kokosowego, jedną łyżkę surowego miodu. Pamiętajcie, miód też musi być wartościowy, prawdziwy, nie jakiś tam sztuczny ze sklepu. Jedna łyżka octu jabłkowego, do tego 20 kropli olejku pomarańczowego i dwie kapsułki probiotyku, któremu możemy zażyć doustnie. Więc ten probiotyk też powinien być jakościowo dobry. I to wszystko, słuchajcie, mieszamy ze sobą. Możemy to połączyć w blenderze i później wlać do buteleczki i przechowywać w ciemnym miejscu. Ale butelka powinna też być szklana i przede wszystkim ciemna, ze względu na to, żeby po prostu nie dochodziło do niej słoneczko, czy to nawet tam z lodówki tak samo te światło, więc to takie olejki zawsze trzymamy w szklanym, ciemnej buteleczce. Możemy sobie zastosować, słuchajcie, na włosy suche, jeżeli ktoś się zmaga ze wysuszonymi włosami, czy to jest po trwałej jakiejś ondulacji, czy po farbowaniu, możemy sobie dodać właśnie 10-15 kropelków do szamponu. Nawet jak sobie na przykład bierzemy na rękę ten szampon, nam sobie jakąś tam ilość tego szamponu na rękę, no to z 3 kropelki, nie więcej, tego olejku wmasowujemy w skórę. Pamiętajcie o tym, żeby szampon też był neutralny, czyli pozbawiony jakiejkolwiek chemii, pozbawiony jakiejkolwiek właśnie jakichś innych rzeczy, które nie chcemy mieć na swojej głowie, bo po prostu natura z chemią, no może to być mieszanka wybuchowa, bym powiedziała. Więc tutaj pamiętajcie, że szampon, czy tak samo można dodać do odżywki, ma być bardziej naturalny. Możemy sobie zrobić też maseczkę rewitalizującą, czyli bierzemy łyżkę glinki. Ta glinka też ma być dostosowana do skóry, jaką cerę macie, czy to może być czerwona glinka, czy zielona glinka, czy biała glinka, no to wszystko zależy od Waszej cery. Do tego bierzemy jedno żółtko, dwie kropki olejku z nasion marchwi też jeszcze i do tego dwie krople olejku pomarańczowego, łyżeczkę olejku bazowego i łyżeczkę wody. To wszystko sobie pięknie mieszamy, wymieszujemy, wymieszujemy i później nakładamy dwa razy nawet w tygodniu. Możemy na początku taką maseczkę sobie nakładać na twarz. Potem wiadomo tylko raz w tygodniu, bo tutaj trzeba też pamiętać, że olejki, jeżeli bierzemy jakiekolwiek właśnie olejki, to pamiętamy o tym, żeby się nawadniać, dużo pić wody przy tym, bo olejki tak samo szybko wchłaniają się w nasz organizm, 30 sekund i w naszym organizmie olejek już jest, więc tutaj warto pamiętać o tym, że ta woda musi być, jeżeli olejki używamy.
To tyle w tej krótkiej części na temat olejku pomarańczowego. Zapraszam Cię na kolejne. Jeśli podobało Ci się, to proszę Cię o to, abyś zalajkował, zasubskrybował mój kanał. I oczywiście jedna jeszcze ważna informacja. To nie są porady medyczne. To są po prostu wyłącznie informacje z mojego doświadczenia oraz moich znajomych, którzy korzystają i stosują olejki eteryczne. Więc dziękuję serdecznie i zapraszam do kolejnych odcinków. Pozdrawiam.